No to zobaczymy, czy udało złapać nam się mysz. To się nie złapała. Masło zjedzone, masło orzechowe opędzlowane. Tutaj to samo. Tutaj też opędzlowane z masła orzechowego. dwa zero dla myszy.
Nadal, pomimo naszych pułapek, mysz rozbroiła je bez najmniejszego problemu. Zjadła całe masło orzechowe i się nie złapała. Dobra, koniec tego dobrego. Miarka się przebrała. Czas użyć najgrubszej artylerii, jaką mamy.
Karabin?
Mnie!
Pauliś. <laughs> Wezwać Lucyfera! <laughs>
Tak.
I run through the money, the pressure be calling.
O, nieźle. Bogacze dwoma autami teraz będą jeździć. Czemu pani tutaj parkuje?
A nie wolno się parkować?
A czy jest tutaj zezwolenie na pa- parkowanie, czy widzi pani?
A jest, zaka- a jest tutaj zakaz parkowania?
Jest, tam, tam jest na pewno. Nie za dobrze się powodzi, dwoma autami jeżdżą.
Pewnie zastanawiacie się, co tu robię. Otóż to właśnie dzisiaj koty postanowiły odwiedzić nasz bunkier, więc dzisiaj nagramy reakcję kotów na bunkier. A pewnie zastanawia się, co tutaj mam. Otóż tego zrobimy roboczą kuwetę dla kotów. Nawet już zamontowałem żwirek.
Nareszcie mam gdzie srać.
Nareszcie będziesz mógł, Krzysiu, robić elegancką kupę do swojego miejsca.
W swoim domu.
W swoim domu, dobra. Kotki są trochę przerażone, bo one są przyzwyczajone, że jak idą do transportera, to idą do weterynarza.
Daisy jest
A tu surprise. No tak, teraz nagramy reakcję kotków na bunkier. Tak, wydaje mi się, że dobrym miejscem rozpoczęcia naszej przygody jest, będzie, tak, kanapa.
To będzie kanapa chyba.
Tak więc kotki, czas najwyższy wyjść i przywitać się z miejscem, nowym miejscem.
Z Piotrkiem.
Zobaczymy, jak kotki zareagują na bunkier. Są jeszcze małe, więc powinny się łatwo przystosować. Ale zobaczymy, no już możecie wychodzić. Tak w sumie żadnych zabawek nie wzięliśmy dla kotów, zaraz zobaczymy, czy one w ogóle dadzą radę wyjść z ze swojego transportera.
Lucyfer!
Z bunkra do bunkra.
A sprawdzimy. Daisy jest bardzo niepewna, ale wychodzi.
Kici, kici, kici.
Daisy to jest odważna dziewczyna, ona to...
No. Niby Lucek większy, silniejszy i taki cwaniak, ale kiedy...
Boi dupa.
Tak, ale kiedy trzeba, to się boi.
Ja oczywiście...
I ten Piotrek z tyłu tam siedzi i ogląda.
No tu. O, Daisy już jest ten ochoczok. O, zaraz będzie...
Ale ogonek ma w dół, wystraszony.
No bo jest niepewna, ale...
Tak, a Lucek powie...
Lucek pójdzie spać.
Yy, wszystkie pułapki są rozbrojone.
Tak.
Dobra, dobra, nowe miejsce.
Ujoj, jaka wystraszona.
No jest serio znaczy, ale tak koty mają, że muszą się przystosować do nowego miejsca.
No tak.
Daisy.
Natomiast Lucek, jak już dobrze wiemy, jest troszeczkę strachliwy.
Lucuś.
Judzio. Co kicia? Co kicia? O, ogonek już do góry, antenka jest, jest ok.
Daisy robi pierwsze kroki. Jak widzicie, już pomału zwiedza.
Tak.
Pierwsze, czym się zainteresowała, to, to jest twoja kurtka, Krzysiu?
Tak. To jest Norberta, ale ona ogólnie lubi zapach skóry, z tego co zauważyłem. Jak przychodzę do was, to pierwsze co ona robi, to yy, kładzie się na kurtce skórzanej.
Mm.
Nie? Rozciąganko.
Mamy jakieś mięso tutaj, Krzysiu? Jakąś paróweczkę albo coś?
Yy, mamy kiełbaskę, ale ja bym bał się ją dawać.
Tak? Już jest popsuta? No to nie. No, zainteresował się kurtką jednak.
No.
Zainteresowała się kurtką.
Mogłabyś mysz złapać.
Mogłabyś złapać mysz, ale żeby złapać mysz, Wymaga to pewnej aklimatyzacji.
Lucyfer. No chodź tutaj do mnie.
A może ona wyczuła, że to ty przyniosłeś mysz?
E, możliwe.
Gadaj.
Nie.
Gadaj, gdzie ona jest? Dejzior.
Bardzo idzie spać.
No, no tutaj mam mnóstwo zapachów nowych. O nie, jaka krzywda. Wyciągnęli z siedzibki.
Lucyfer zaraz prawdopodobnie wróci do bazy.
Tak, tak.
Dobra, niech siedzi tam. Jak się boi, to niech siedzi. A Daisy już patrzcie co robi. Już, już poluje. Daisy już poluje na myszę. No.
E, możliwe, że ona wyczuła. Mogłaby wyjść, ale to nie, ale to jest mysz Terminator.
Bo myślę, że jak, poczu... myślę, jak poczuję coś kota, to wiesz.
Ale pamiętaj, że to mysi Terminator. A tam na górze jest Plagus.
A podążamy dzisiaj śladami Daisy podążamy.
Tak. O, chcę zagrać w koło fortuny. Nie ma wyboru. Musisz zakręcić, Paweł.
Ej, zobacz, Lucek jakby pomału przemierzał się do wyjścia.
Wyjdziemy?
No, pomału się wychyla. Sobie tak myśli, no nie wiem, może wyjdę w sumie stąd. Nie jest może tak źle.
To jest kotożółw. Jeszcze takie kółeczka powinny być na dole.
To tak, generalnie Lucyfer, nie, pod Lucyferowi nie podoba się nasz bunkier. Daisy jest nim zafascynowana. Lucyfer uważa, że jest brzydki. <laughs>
Nie, no on uważa, że powinien być bunkier większy. Podwójna bezpiecz... Podwójne bezpieczeństwo.
Dokładnie.
No i gdzie się schowałaś? Daisy. Ujoko wystraszonko.
Ale jest wystraszona, ale taka ciekawska.
Tak.
Kot muszę mieć tutaj prowizoryczną kuwetę. Myślałem, że wezmę ten karton. Nie jest może to najlepszego sortu, ale zaraz to lekko zmodyfikujemy.
Jesteś jak taki Bear Grylls bunkrowy.
Dokładnie. I potrzebuję taśmy, bo ja muszę to na początku zabezpieczyć, bo to się jest takie rozpadające się mocno, więc potrzebuję taśmy. Krzysiu, gdzie jest taśma?
No tam, gdzie powinna być taśma. No tam.
O!
Tu jest jakaś taśma?
Nowy przyjaciel!
O.
Miałczysław, atakuj!
Najbardziej creepy kot po Peko.
<laughs> To jest Miałczysław. <laughs> Zobacz na Daisy! Zobacz na Daisy! <laughs> Czekaj. <laughs> Ojeju! Co to za chore dźwięki?
No.
Ona mówi:
Co to do chuja jest?
No.
pora umierać.
Rozumiem cię, rozumiem cię, Daisy, nie Rozumiem cię, uwierz mi.
<laughs>
Ona taką minę ma do Paulinki. What the fuck?
To jest przerażające dla ludzi, a co dopiero dla kotów. To tak, włączam na razie tutaj te dwie te, te dwie, te dwie części kartonu.
No, to te dwie te. Nie, to są te dwie te. Te dwie ty.
Dobra, te dwie ty.
Te dwie ty.
Teraz łączymy te środkowe jeszcze. No, te złączymy.
Widzisz, Paulinka? A ty mówiłaś, że Paweł nic nie potrafi zbudować.
Widzisz?
Normalnie samiec alfa.
Dobra, wiesz co? Ja bym to chyba skrócił, bo to chyba za głębokie będzie w środku.
A nie lepiej zrobić to jako taki domek, że zrobić tam dziurę, tak jak oni mają aktualną tą kuwetę?
No ale to chodzi o to, że to żeby się nie wysyp...
Że wytniesz po prostu dziurę?
No i jak? No ale i tak będą wysypywać wtedy żwirek.
No to u góry właśnie, raczej tak w połowie.
Kto powiedział, że będą w ogóle sikały robiły koty przez najbliższy tydzień?
No. Nie wiadomo, czy będą w ogóle robić.
No znając życie, one mają taki strach, że będą miały teraz takie zatwardzonko, że hej.
To bardziej... Tak, to raczej, raczej to, na, tak, to jest na wszelki wypadek. Nie, zrobimy od góry po prostu. No, niestety nikt nie mówił, że tworzenie kuwety prowizorycznej jest łatwym zajęciem.
No.
Nikt tego nie mówił, a wręcz jest bardzo...
W szkole magii i gastronomii zbudowania kuwet jaką miałeś ocenę?
Uuu, oblałem to, szczerze mówiąc, przyznam się.
No właśnie widzę.
Teraz robię na nielegalnego. Nie mam...
Bez dyplomu.
Niech powie... No, zdradzę ci pewną tajemnicę, Krzysiu, nie mam uprawnień. <laughs> Ale jak to się mówi, czego y, lokalne centrum kuwet i magii nie wie. <laughs>
<laughs> Temu dupie nie żal.
Dokładnie. I...
Niech się stanie staranie.
O, będzie...
O, o, widzę, że używasz mój ulubiony żwirek.
Tak jest. No.
Benek. Mm, pachnie lawendą, sandałkiem i kałem. A wiesz, jak się nazywa legitymacja kuwetologa?
Jak?
Brązowa karta.
Uuu.
No.
To nie wiedziałem, teraz już wiemy.
Kotek się bawi zacnie. A drugi ma wywalone. No już trochę ta kuweta zaczyna nabierać rąk i nóg. Tylko po co kuwecie ręce i nogi?
Dobre pytanie. Nie jesteśmy w stanie na nie aktualnie odpowiedzieć. Tak czy siak, prowizoryczna kuweta pomału staje się prawdą.
A wiesz, jaka jest uniwersalna odpowiedź?
Nie wiem.
Dokładnie.
Na pewno prędzej czy później odkryją, że tu jest, tu będzie trzeba odkurzyć, ale, ale tu jest rańsko.
Tu jest salańsko. Macha ogonkiem kotek. O! Tak, szuka mysz. Poluj na myszę.
No, ona już się tak rozgościła, bym powiedział.
Szukaj myszy. Żywą lub martwą.
Ona tak czuje ją. Czuję, że jest tu gdzieś blisko. Muszę ją złapić, złapać i rozszarpać na strzępy. Ta mysz będzie moja. Ona naprawdę chyba coś wyczuła, co nie?
Chyba tak.
Ona tak jakby ma taki stan polowniczy, bym powiedział.
No, tym ogonkiem tak macha, tak?
Coś tak... Coś czuję, jest tutaj, czuję. <laughs> I zabrać ze sobą.
Młody. Chodź, idziemy zabijać. Chodź, bo...
Nie z takiej bliska, nie z takiego bliska, Krzysiu. Wstań.
No jak, jak mam kota?
No ale tak z takiego bliska nie kręć kotka.
Nie mogę, mam ko... Jak mam wstać, jak mam kota, Paweł?
To jest Daisy. No, patrzcie.
I Krzysio.
I Krzysio. Ten mniej ważna, ta mniej, mniej ważna osoba. <laughs>
O, o, jaki przytulasek. No nie.
Ona czuje coś, co nie?
No, coś jest.
O, chyba idzie.
Coś jest na rzeszy.
Chyba idzie. Coś jakby, co nie? Jakby coś czu, wyczuwała. Obecność nieznanej dotąd siły.
I duszy.
I duszy.
Którą można zjeść, wyssać.
Za kanapie. Słyszałem o tym miejscu. <laughs> I za kanapie. Zniknęła w otchłani za kanapia. Zobaczmy, co tymczasem u Lucyfera. Lucyfer, jak gdyby nigdy nic, wesoło spędza czas w swoim transporterze. Lucyfer, opowiedz nam, czemu ci się bunkier nie podoba? No, generalnie, to od samego początku, kiedy Zjawiłem się w bunkrze, stwierdziłem, że nie będę opuszczać transportera, bo czymś tu je. Jestem kotem prestiżowym. Ja tylko w apartamentach, minimum sześć gwiazdek. Jestem kotem prestiżowym i nie postawię tu łapy, ponieważ moja dusza zostanie zbiedzona.
Jedzona.
A nie mogę sobie na to pozwolić. No właśnie chyba szuka naprawdę myszy, co nie? Chyba znaleźliśmy rozwiązanie, Krzysiu.
No dobrze. Na mysz.
No, ona poluje. Ale zobacz, jak zwiedza, ciekawska jest bardzo, co nie? O, zainteresował się trebuszetem. Nie wiem, czy wiecie, ale ten kot jest wielkim fanem trebuszetu. Dokładnie, Daisy od dziecka interesuje się rzeczami związanych z trebuszami. No coś cały czas jakby tropi, co nie? Ona jest jakby w takim stanie teraz polowniczym. Daisy zaraz dostanie się do drugiego pomieszczenia. Daisy jest już w pomieszczeniu środkowym. I nadal ciekawość jej się nie zmniejsza. Bym wręcz powiedział, że jest zafascynowana światem bunkra. Wiesz co, ja bym się nie zdziwił, jakby ona tutaj dłużej posiedziała, to ona by chyba tą mysz naprawdę złapała. Tylko wtedy pamiętaj, że jak ci przyniesie martwą mysz, to nie możesz jej wyrzucać na jej oczach. Bo koty tak robią, w podzięce przynoszą te.
Tak. Nie wolno, nie wolno nimi gardzić.
W sensie trzeba zaakceptować prezent tak jakby.
Paweł ją przyjąć prezent po prostu i na jej oczach ją zjeść najlepiej.
<laughs> Dokładnie. Takie są pewne, są pewne zasady. O, tutaj prawdopodobnie czai się mysz, którą Daisy za chwilę upoluje. Ona ją czuje i zbliża się nieuniknione wielkie złapańsko myszy. Daisy bunkier się spodobał. Nowe miejsce do zabawy. Ale już jak się rozpędziła. No, Daisy to jest zafascynowana po prostu. Patrz, jak ona jest ucieszona, jak ona się cieszy w ogóle. Co nie zobacz, no nie, ona taka, ona skacze z radości wręcz. Ona mówi, ale super. Naprawdę. Ej, Krzysiu, Daisy to wręcz skacze z radości. Powiem ci, Daisy to wręcz skacze z radości tutaj. No, Daisy znalazła kuwetę. Co prawda prowizoryczna, ale już się załatwia w niej. Tak, więc chy- chyba nie, wyszła. Ale możliwe, że kuweta sprawdzi swoją rolę, się sprawdzi. O, tuż nad półką przy półce z alkoholami.
Jak to na kota przystało.
<laughs> Jak to na kota przystało.
Do alkoholu. Mały, mała rozgrzewka przed polowaniem na mysz.
No. <laughs> O.
Bo on jest zazdrosny. Jak Daisy się dobrze bawi, to Lucek od razu jest zazdrosny, tak.
No on mówi, ja pierdzielę, też bym się pobawił.
Ale ona się fajnie, ale ona musi się super bawić.
Też bym się pobawił, ale ten bunkier tak wieje biedą, nie mogę postawić swojej boskiej nogi w tym miejscu.
Ale to musi być ekstra zabawa. <laughs> Tak. No.
Jak widzicie, kotom mega się spodobał bunkier. Daisy jest wręcz zafascynowana bunkrem i na pewno będzie miło tutaj spędzać czas. Lucyfer, jak wiadomo, kot prestiżowy, Lubiący, pławiący się w luksusie, w pieniądzach biznesmen, filantrop.
I hazardzista.
<laughs> No i hazardzista. No, niestety uważa, że jego boskie łapy nie mogą tknąć tak biedackiego miejsca. Dlatego bezpowrotnie przez całą swoją egzystencję tutaj zamierza siedzieć w transporterze. To była reakcja kotów na bunkier.